Nie, ja nie wjeżdżam, ja... Nie, nie.
Co gdzie?
Tak, jest zostawione.
Nie wstał. Jakiego siana do żarcia przyjdzie czego?
Nie wiem, co tam jedzie, nie tylko my, nie, tak.
Mordowany kurde. Jeszcze morda był.
Nie tylko my jeżdżą różne auta terenowe, niech ona się odczepi ode mnie, bo ja tam nie jeżdżę po jej łące.
No, no ale to jest to samo.
Jak już idę, to tylko i wyłącznie od góry nie po jej.
No to musi wstać, nie będzie. No. Może chwilę odpocznie. Trzeba wzięty aby.
Także wiem, że ona nie, nie, że ona tam postawi kamerę, niech, niech sobie kurde nakręci, co tam jeździ.
Nie. Wstaje, wstaje, chodź.
Właściciel rozumie. Nie, a skąd?
Ma nogi zmarznięte, jakby miał Zmarznięty, a zobijany jest przód czasami. Bo tylne nogi ma tak właśnie.
Niech on co odpocznie.
Nic nie wyciąga. No to niech, to niech sobie, no to, no to, no to no, na pewno mówię, no jak gdzie ta ambona, ale ja, ja ambony nie stawiałem, ja jej nie będę nic wykopywał, bo starej ambony nie stawiałem i nie, ja nigdy nie będę wykopywał, a ta poza tym i tak drzewa rosną dookoła, dookoła tych dni. No ja, ja jej nigdy będę wycinał. Bo to, bo to jest jej prywatna działka, ja jej żadnych drzew nie będę wycinał.
No i rokuje?
No niechże ona się, niechże ona już odpuści, bo ona kurde, no to niech idzie do sądu, no nie wiem kogo ona będzie skarżyć.
Pomalutku dojdzie do siebie.
Ani ambona, ambona nie stoi na jej, co ona kurde. No.
Co?
Szyb jeszcze?
Hejnał w Tarnowie.
Jeszcze na brzegu jest.
Co?
Hej, Wojtuś.
Na brzegu jest.
No widzę.
Co tak, co ona tak, dowód była
Nie, bo przemarznięty jak pieron.
Słabiutki jeszcze. Wiesz, tyle siedział widok w tej wodzie, nie?
U niej? No i co, no i, i, i co, aha.
Musi dojść do siebie.
<laughs> Nie jeżdżę po jej, nie, nie jeżdżę, nie jeździ od momentu, kiedy zagroziła, nic tam nie jeżdżę.
Co?
Nie wiem kto, nie wiem kto jeździ. A skąd?
Nacieraliście go, jak ty, żeby trzeba było go ponacierać.
Kurde, no to Wojtuś podejdź pod niego, on jest niby słaby, nie?
Tak, nie tłucze się?
Tak, od strony tam, od strony tutaj, to, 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 to z tego, tego, tego,
Nie, no słaby jest, <clears throat> ale pasowałoby go tak. No nie ma, żeby był koc jakiś, żeby go roztrzeć, roz, rozgrzać mu badyle i wiesz, żeby to krążenie takie, wiesz, przywrócić mu, nie? Bidulek.
myślę, że tak.
O, on pomału będzie wstawał. Tylko żeby się on, Andrzej, nie kopyrtnął, nie wpadł do wody z powrotem.
Żeby się nie, nie wdupił.
Trochę my go za, za blisko wyciągli.
No.
No to kogo chodźcie pociągniemy?
Halo? Ale to sznurek trzeba.
Żeby się nie wpierniczył.
Sznurek jeszcze raz. Jerry, przynieś ten sznurek. Halo?
Może za, za
Nie.
Józiu, no jest wyciągnięty ten jeleń. Słaby, czekamy na razie, żeby nam nie Na kartę jest wyciągnięty jest.
Nie, nie bójcie się, Andrzej, on jest taki biedny, zmęczony, że...
Boże, ja
Nie ruszy, bo ma... Dobra, tu wystarczy, dobra.
No, tu go połóż.
Tu już, tu już nie wpadł, tu już nie wpadnie.
Tu go połóż. On na kolanach jest dobrze, dobrze jest.
Może jakby go jakby
Nie, chyci się jeszcze.
Nie chyci się?
Widzisz widoku.
Na to?
Widzisz widoku.
Ładnie wymoczony jak piorun.
No, o, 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 widzisz?
No to je, je, jeszcze będzie kurde słaby.
On jeszcze słaby jest. On jeszcze jest słaby.
Dojdzie do siebie, mówię, zostawmy go, on dojdzie do siebie.
Dojdzie do spokój.
Nie, Andrzej, my tu musimy siedzieć, żeby te psy, jakieś psy tu nie przyszły.
Łapy się.
Kogoś z koło. Napiszemy tylko taki papier.
Ja to
Jeszcze zdjęcie by chcieli tam zrobić.
Boże, bo kurde, ja się tockiem, żeby kurde idą się chycił.
Ile on będzie miał? Dwa lata?
Tak, to jest, to jest w drugiej głowie, to jest dwuletni kość, byczek.
I one tak samotnie chodzą teraz?
No jelenie samce tak. Nieraz chmarą, ale widocznie się odłączył gdzieś.
Jak był młody, jak żeś chodził.
No. Dokładnie.
Szuka sami.
No, teraz już nie, to już we wrześniu dopiero. Widoczku. Wstawaj, wstawaj, chłopie, bo ci tu te kurde psy.
I weszedł na niego i nabiłby się. A, a, a ja by się ognisko zapalił, to by się grzał, co?
No.
No.